Jest, ale przywalił. Co to jest? Ale mi przywalił. Okoń. Jest, jest kolejny. Ale tam spierdzielają. Co tam jest, jakieś gniazdo okoni? To jest aż niemożliwe. Jest. O, będzie najładniejszy. Najładniejszy teraz siadł. Ale piękny. Piękna ryba. Nawet jak ktoś wam przejdzie miejscówkę, to przejdź się jeszcze raz, bo może on ominął, może nie tak łowił. Warto obrzucić jeszcze raz dane miejsce. Siema, jestem już po rybkach. No dzisiaj to się działo, naprawdę. Nie wiem, czy trafiłem jakieś gniazdo, czy o co chodzi, ale no wyłowiłem się niesamowicie. Tak dzisiaj gryzły, no jak szalone, naprawdę. Byłem z rana za szczupakiem jakieś dwie godzinki, nic, nic się nie działo. Za szczupakiem, no w moich rejonach nic się nie dzieje z tym szczupakiem. Ale okonie dały dzisiaj popis. Nie będę tutaj już przedłużał, zapraszam na materiał, zobaczcie sami. Jest, ale przywalił. Co to jest? Ale mi przywalił. Okoń. To ładny, o. Ładny okoń mi przywalił. Zobaczcie, jaka ładna rybka. Piękny okoń. Ach, ale piękna. Dawno tu nie byłem, ale piękna rybka. Piękny okonek. Wracaj, kolego, do domu. Ale przywalił w tą pijaweczkę. Znowu tutaj miałem wędkarza, który już najprawdopodobniej obrzucił te miejsca. No i jednak coś się tu zachowało. Nawet jak ktoś wam przejdzie miejscówkę, to przejdź się jeszcze raz, bo może on ominął, może nie tak łowił. Warto obrzucić jeszcze raz dane miejsce. To co, może jeszcze jakiś gagatek tam się skrywa. Jest, był, znowu był. Znowu była ryba. O, rzut piękny.
Jest kolejny. Kole... A, wszedł mi w za... A, kolejny ładny okoń. Chodź tu, ziomek. Kolejna ładna rybka. Oj, dawno tu nie byłem, muszę tu zacząć jeździć. Jakie oczka ma piękne, piękny okonek. Hop. Ta przynęta naprawdę robi robotę. No to może jeszcze jakiś gagatek. Ale jakie rzuty mi wchodzą tam w ogóle. Jest, jest kolejny. Ale tam spierdzielają. Kurde, te krzaki. Ucieka do brzegu. Do brzegu uciekają. Patrz, kolejna piękna rybka. O, ale grubaski. Piękne te okonie są naprawdę. Hop, wracaj ziomeczek. Znowu trochę przeholowałem, ale dobra. Opanowane. Jest. O, znowu kolejny ładny okoń. Chociaż nie, ten chyba najmniejszy będzie. Ten chyba najmniejszy. Tak, ten najmniejszy. Ale największy opór stawił. Taki. Hop. Jest. Jest kolejny. Ale coś rozmiarowo żeśmy zeszli w dół. I same gluciory teraz biją. Taki gluciorek.
Z jednej miejscóweczki. O! Ale była ryba. Oj, to był duży okoń. Oj, to był duży okoń. Tylko mi w zielsko od razu wszedł. Ajajajajajajaj, to był duży okoń. Ale wieje. Jest, jest. Jest kolejny okonek. Piękne rybki. Jest. O, będzie najładniejszy. Najładniejszy teraz siadł. Ale piękny. Piękna ryba. Największy. Największy. Przepiękny. No, to już jest piękny okoń. Zobaczcie, jaka knaga piękna. Piękny okonek. Przepiękna rybka. Wracaj, ziomek, do wody. No. Wszystko z jednego miejsca, to jest aż niemożliwe. Nie no, co tu się dzieje dzisiaj, to początek był ciężki, bo nie udało się złowić żadnego szczupaka. A, znowu było piękne uderzenie. Znowu było piękne uderzenie. Gumka ściągnięta. No, tak jak wam mówiłem, nie udało się z rana przez dwie godziny złowić żadnego szczupaka. I pojechałem na okonie teraz. Jest, jest, od razu, tylko wrzuciłem. Co tam jest, jakieś gniazdo okoni? To jest aż niemożliwe. Żeby tyle ryb wyjechało z jednego miejsca. Ten najmniejszy chyba. Wiecie co, muszę zadzior zagiąć w tym haczyku, bo, bo już stawia opór przy wypinaniu tych ryb. Dobra. Zadzior zagięty. A, chyba już koniec wam powiem, bo coś się uspokoiło.
Dobra, wycofuję to. Jest kolejny. Jest kolejna ryba. Ładny okoń. Ładna rybka. No. Taki okonek. Hop. Ale wieje. Masakra, tak zimno. Powiem wam tak, kminię teraz sobie, bo to jest aż niemożliwe. Dzisiaj tak te ryby żerują, na tych rzekach przede wszystkim, okonie, mówię tu o okoniach, że nie wiem, czy to nie jest na zmianę pogody. Jest taki mroźny wiatr, jakiś front idzie, mają być minusy, jakiś śnieg i czy te ryby teraz się nie odpaliły, bo to jest aż nie do uwierzenia, że tak one żerują na tych rzekach. No, widzieliście z jednego miejsca, ile ja tych ryb wyciągnąłem, więc myślę, że powodem tych brań jest zmiana pogody. Że się robi zimno, one to czują i żerują jak głupie. Tak mi się wydaje, nie wiem, porzucam jeszcze trochę i zobaczę. Jest. Mamy kolejną rybkę. Nie no, one tu po prostu coś niesamowitego. Kolejny okonek. Czekaj, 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 czekaj. Ale kolejna piękna rybka. Kolejny ładny okoń. Wracaj, ziomek, do wody. O. Zmieniłem teraz miejscóweczkę i znowu są brania. Czyli to się potwierdza, chyba zmiana pogody je tak uaktywniła, bo to jest aż niemożliwe. Ale rzut po prostu, po... no genialny to był rzut. Czy to się nagrało? Idealnie przed trzcinki. Ja bym to zwięk- zwieńczył jeszcze rybą, to by było piko. A, jest! No, zobaczcie, nie no. Picobello jest. Nieduży, ale jest. Po takim rzucie. Hop. W ogóle zobaczcie, tu mam przeprawę, skoki. Przez płotki, kurde. Oj, działo się dzisiaj, co nie? Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobał odcinek. I co tam u was? Czy u was też się rybki odpaliły? Bo u mnie odpaliły. Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz. Zapraszam do poprzednich moich materiałów i do następnego.